I że już jest ten czas, żeby szły za tęczowy most, bo tak to się mówi, że idą albo na wiecznie zielone łąki, albo za tęczowy most.
Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą.
Cześć! Dzisiejszy odcinek nagrywam w sobotę rano, więc emisja będzie dopiero za chwilę, w sobotę 1 listopada. I gdybym nagrała ten odcinek wczoraj, puściła w ogóle odcinek Końskiej Dawki i Rozwoju wczoraj, to byłby to zupełnie inny odcinek, miałam inny plan na odcinek. Natomiast ostatnio bardzo mocno słucham mojego ciała, liczę się z tym, co mi ono podpowiada. I jak nie ja, poszłam spać o 21:00, bo ja najczęściej o 1:00, to tak, ale nie o 21:00. I dzisiaj rano wstałam i obserwowałam wschód słońca i jestem już na nogach od jakiegoś czasu. I pochmurna pogoda, chociaż widzę, że słońce zaczyna się zza chmur pokazywać. Patrzę teraz na takie żółte liście dębu. Bardzo pięknie się w tym roku mój tradycyjny taki dąb przebarwia. Ale też oglądałam rano sobie dzikie wino, które przebarwia się obłędnie na czerwony, piękny, czerwony, brązowy, pomarańczowy sposób. Mam jeszcze trochę zielonych liści wokół, też duża taka pokrywa liści, więc faktycznie jesienna zaduma mnie złapała, tym bardziej, że dzisiaj 1 listopada. I właśnie o jesiennej zadumie i o 1 listopada, czyli o odejściach będę chciała porozmawiać. Co prawda dzisiaj Dzień Wszystkich Świętych, jutro Dzień Zaduszny, ale tradycyjnie już tak jest, że już 1 listopada kręcą się nasze myśli wokół tych, którzy odeszli. I ja z racji, że końska dawka rozwoju, zacznę od pożegnań, które miałam z końmi, ale w ogóle o roli pożegnań i właśnie jesiennej zadumie chcę dzisiaj krótko Ci poopowiadać. Więc jak to jest u mnie, jeśli chodzi o odejścia koni? Pierwszego konia, którego żegnałam, to był taki bardzo specyficzny moment. To był koń, który decyzją pewnych osób miał pójść na rzeź. A już przestał chodzić i my ze znajomymi, z koleżankami się skrzyknęłyśmy, że odkupimy tego konia, żeby go uśpić, żeby nie musiał, będąc już w bardzo złym bardzo złej fizycznej kondycji, żeby nie musiał jeszcze przechodzić przez te transporty. I faktycznie kupiłyśmy tego konia tylko po to, żeby go uśpić. Kolejne takie pożegnanie, które bardzo przeżyłam, to z kolei nie był mój koń, ale koń, na którym bardzo dużo jeździłam, koń, który bardzo dużo mnie nauczył, to był koń Danton. I on odcinał się już, to znaczy nie był to stary koń, ale miał bardzo poważne problemy ze zdrowiem, też oślepł w pewnym momencie i odcinało mu wszystkie funkcje życiowe i w pewnym momencie już trzeba było powiedzieć dość, znaczy można było patrzeć, jak umiera coraz chudszy i już nie mogący się ruszać, albo trzeba było powiedzieć dość. I pół roku później, po koniu Dantonie, uśpiłam mojego ukochanego konia Jantara. Był czarny królewicz. To był koń, na którym ja się za wiele nie najeździłam, bo miałam może kilkadziesiąt godzin w siodle na tym koniu. To był koń też, który dużo chorował, a ja już go takiego kupiłam. No nie wiedziałam, że ma problemy z jelitami. To był koń, który dużo krwi mi napsuł w tym sensie, że jak mieszkałam przy stajni, to ja słyszałam, jak on zaczyna kopać, rzucać się po boksie, więc wstawałam, biegłam, ratowałam go, na ile się dawało domowymi sposobami, a często w nocy przyjeżdżał lekarz weterynarii, żeby pomagać temu koniowi. No i w pewnym momencie już miał tak dużą kolkę, a już wcześniej był po operacjach różnych, także już tak ciężko zachorował, że spojrzałam mu w oczy i ja patrzę, a tam jest pusto. Pusto to jest w ogóle coś, co mnie poraża. To było bardzo trudne dla mnie, te puste oczy. I już wiedziałam, że tak naprawdę go z nami nie ma. I to przeżyłam bardzo, bo to był taki mój koń. Mój kochany, wymarzony czarny królewicz. I potem kilka lat później potrzebowałam pożegnać się z moim koniem Bursztynem. To był pierwszy w życiu koń, więc jak powiedziałam, że mój kochany koń, ukochany w ogóle, no to Bursztyn był jeszcze bardziej ukochańszy, ponieważ miałam go wiele lat. To był koń, który mnie wszystkiego nauczył w jeździectwie. To był koń, który był bardzo łagodny dla ludzi. Z nim zaczęłam pracę rozwojową z innymi ludźmi, czyli był takim koniem asystującym w rozwoju wielu osób i ten koń dużo dobrego mi dał. I na okładce umieszczam jego zdjęcie właśnie jesienią przy dębie czerwonym. Uwielbiał zjadać liście dębu. Zdjęcie zrobił mój kolega Tomek Stoll. Dziękuję Ci, Tomku, za możliwość wykorzystywania tego zdjęcia. Już kiedyś to właśnie to zielone światło mi dałeś.
Uważam, że to zdjęcie jest fantastyczne i takie jesienna zaduma, a tu takie piękne, kolorowe zdjęcie. Gdzie w momencie, kiedy żegnałam się z każdym z koni, to moje serce było ciężkie, ale z drugiej strony też wiedziałam, że no już dość i że już jest ten czas, żeby szły za tęczowy most, bo tak to się mówi, że idą albo na wiecznie zielone łąki, albo za tęczowy most. Pogalopował tak na wiecznie zielone łąki, czasami tak mówimy w jeździectwie, czy w ogóle wśród koniarzy. I powiem Wam, że z czasem ja faktycznie przeżywam, pamiętam te odejścia, natomiast jak przychodzi jesień, jest ta okolica Dnia Wszystkich Świętych, później Dzień Zaduszny, to często wspominam te moje zwierzaki, które odeszły, no bo też jeszcze myślę o kotach, psach, które też pożegnałam, ale no dzisiaj skupiam się na koniach. I powiem Wam, że o właśnie teraz wychodzi słońce. Czyli ja mówię te słowa i wychodzi słońce i to jest dla mnie taki magiczny moment, ponieważ one odeszły, to już jest przeszłość, a jak wracam tam do tej przeszłości, to tylko po to, żeby łapać te piękne momenty, które mieliśmy razem. I mam właśnie takie spojrzenie, taką filozofię życiową, czy taki kawałek mnie, który godzi się z tym, co było, z pokorą. Oczywiście to chwilę czasu zajmuje, ale godzę się z tym, co było i szukam tego, co było piękne w tej relacji, ale też widzę w sobie, że potrafiłam być odważna, dzielna, obecna, zawsze do końca. I myślę, że to jest też wartościowe. I ta jesienna zaduma u mnie nie jest z rozpaczą, jest też z łezką może wzruszenia, ale przede wszystkim jest z taką miłością, wspominaniem wszystkich bliskich. I teraz przechodząc do ludzi, no bo oczywiście tutaj o koniach i że konie, natomiast u mnie mamy taką tradycję, że 1 listopada z najbliższą rodziną spotykamy się na obiedzie i wspominamy tych naszych bliskich, którzy odeszli. Śmiejemy się wtedy bardzo dużo, bo ja w ogóle <laughs> pochodzę z wesołego domu, myśmy się dużo śmiali. U moich dziadków myśmy dużo śpiewali. U mojej babci, bo ja jednego dziadka nie poznałam, dużo czytaliśmy. Więc ja pochodzę z domu wesołego, gdzie się razem siadało do stołu, gdzie się razem jadło. I dla mnie jesienna zaduma i oczekiwanie na Dzień Wszystkich Świętych to nie porządki na cmentarzu, Tylko właśnie zakupy i obiad. I też być może inne jeszcze osoby wpadną, ponieważ tutaj w mojej miejscowości jest dużo grobów rodzinnych, więc czasami jest tak, że przyjeżdżają bliscy czy znajomi na cmentarz do naszych bliskich i wtedy wpadają na kawę, na herbatę, na ciasto czy na coś właśnie, żeby coś chapnąć, żeby coś zjeść. Więc jest rano, 1 listopada. Jest przepiękna pogoda, czyli jest tak jak w moim sercu. Czyli nie ta typowa jesienna zaduma ze smutkiem i pluchą, tylko jesienna zaduma, bo wspominam, ale wspominam tylko to, co dobre, to, co piękne i te emocje, które wtedy mi towarzyszyły, staram się utrzymywać. Czyli te serdeczne, te miłe i te dobre. Więc dzisiaj dla mnie dzień, oczywiście, że pełen zadumy, ale nie rozpaczy, nie smutku, tylko bycia razem z bliskimi, którzy nadal są. I mam dla Ciebie pytania rozwojowe, takie do pomyślenia trochę z różnych miejsc, żeby one do Ciebie przychodziły. Czyli pierwsze to w ogóle, która pora roku jest Twoją ulubioną? Drugie, jak na Ciebie wpływa jesienna zaduma? Trzecie, jak często wspominasz bliskich zmarłych? I czwarte, jakie masz tradycje okołoświąteczne związane z Dniem właśnie Wszystkich Świętych i Dniem Zadusznym? Dzięki za dziś. Pięknego, spokojnego świętowania i jesiennej zadumy. Pa!